Tutaj na przykładzie szczepienia takim specjalnym sekatorem. Tutaj Wam pokażę. O, tutaj mamy, o. Widzicie? O. I tutaj po prostu na zakładkę idzie. O. I widzicie, że to jest dokładnie spasowane. Pięknie. Gałązeczka do gałązki spasowane. O. Jak klocki. A sekatorek to jest coś takiego. O. Takie ustrojstwo. Tu są głowiczki do wymiany różnego typu. Dobiera się średnicę gałązki odpowiednią. O, tutaj jest z tamtego roku szczepienia. Pokażę Wam, jak ładnie zalało z tamtego roku. O. To jest z tamtego roku zalane. Tu jest też zalane z tamtego roku. O. I jeszcze tu, bo gałązka jest też oblana z tamtego roku. Zablizniona. No, tak jak mówię. Kilka właśnie zaszczepiłem. A tutaj jest na przykładzie właśnie tego. O. O. Ciężko to jest słońce, słonko świeci, ale mówię, to jest jak klocki spasowane. O, cyk. I po prostu zawiązujemy taśmą i gałązka powinna być w porządku. Sekator do szczepienia drzewek owocowych. Winogron. Tu po prostu jest taki sekatorek. On tutaj ma głowiczkę docinającą. Może tutaj będzie widać. O. Tu gałązki się wkłada i się docina. Tutaj właśnie mamy kilka za, zaszczepionych. A tutaj mamy zaszczepioną gałązkę. Tutaj mamy zaszczepioną gałązkę. Jeszcze tutaj mamy zaszczepioną gałązkę. O.